To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro 2024. No i w końcu ruszamy z dzisiejszą dawką piłkarskich wrażeń. Pogoda jest przepiękna, czego chcieć więcej? To będzie porywający wieczór. Proszę się wygodnie rozsiąść, rozpoczynają się emocje. Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro 2024. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Xavi Simons. Czeka już na piłkę Memphis Depay. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Nathan Ake. Veerman. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Blind ma piłkę przy nodze. I już wiemy, będziemy mieli tylko rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Xavi Simons. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi.
Sabitzer. Sabitzer zdobywa kolejne metry boiska. No cóż, to było złe podanie po prostu. Blind. Veerman. Xavi Simons. Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Teraz Gakpo. Holendrzy wywalczyli zatem rzut rożny. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. I teraz centra w szesnastkę. A jednak blokuje to. Wspaniale. Okazja dla Holendrów do ataku skrzydłem. No i Xavi Simons. Xavi Simons! No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
No i Xavi Simons. Pomarańczowi tracą piłkę. Gregoritsch. Dobra interwencja, rywal bezradny. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Co wyjdzie z dośrodkowania? Strzał głową, ale bramkarz łatwo broni.
Gdyby to teraz puścił, nie mógłby spojrzeć w lustro. Prosta interwencja.
Daley Blind. No i Xavi Simons. Strata, muszą uważać. Christoph Baumgartner. Piłka wędruje do Lienharta. Jest pressing. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Brawo Van Dijk w swoim stylu.
Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Bez wątpienia. Było przewinienie. Będzie rzut wolny. Teraz Baumgartner. Dobra teraz interwencja. Holendrzy powinni spróbować akcji skrzydłem. Jest miejsce. To był faul. Holandia ma teraz rzut wolny. Piłka poza boiskiem. Wznowią od bramki. Daley Blind. Naciskają Holendrzy. Za chwilę może być groźnie. No i Xavi Simons. Xavi Simons! I jest! Tak jest! Gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Ta powtórka bardzo dobrze nam tu wszystko pokazuje. Słupek tym razem pomógł. Piłka odbiła się tak, że wpadła do siatki.
2-0. Gramy dalej. Sabitzer. Sędzia stosuje korzyść. Linard. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Dośrodkowuje w pole karne. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Out po tej udanej interwencji. Ake. Blind ma piłkę przy nodze. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. I teraz skuteczne wybicie piłki. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Co za cyniczny faul. Pachnie kartką.
No ale to w żaden sposób nie mogło zagrozić bramce. Zmarnowana okazja.
Można to było inaczej rozegrać, krótko albo przynajmniej dośrodkować pod bramkę.
No tak, powiedzmy szczerze, Holandia prezentuje się w tej pierwszej połowie spotkania zdecydowanie lepiej od rywali. Ekipa Oranje może czuć większy komfort przed drugą odsłoną meczu z racji na wynik.
Dwie bramki przewagi dowodzą, że przygotowania były dobre i rywal niczym ich nie zaskoczył. Oczywiście to tylko pierwsza połowa, jeszcze wszystko może się zmienić, ale jeśli zachowają dyscyplinę taktyczną, to bez problemu utrzymają korzystny rezultat.
Sabitzer. Piłka do Baumgartnera. Tak, gwizdek przerywa teraz grę. Będziemy mieli rzut wolny. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Memphis Depay. A teraz będzie dobra okazja. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Okazja dla Holendrów do ataku skrzydłem. Przy piłce Cody Gakpo. Musi to wykorzystać! Znakomite wyczucie zamiarów strzelca. Piłka zmienia tor. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Twarde wejście, ale skuteczne. Stefan de Vrij. Zagranie w pole karne. Groźnie było. Dobra interwencja. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu.
Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę. No i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali... Spójrz, to może być bramka.
Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Proszę Państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki.
Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Linard. Sabitzer. Teraz Baumgartner. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Gol! Drużyna potrzebowała tej bramki jak powietrza. Proszę Państwa, łapią kontakt. Jeszcze mają czas na wyrównanie.
Chyba nikt się nie spodziewał takiego obrotu spraw. Wydawało się, że to przeciwna drużyna jest bliższa strzelenia gola, a tymczasem wystarczyła jedna akcja, by te przewidywania wzięły w łeb.
Stefan de Vrij. De Vrij. Xavi Simons. Holendrzy powinni spróbować akcji skrzydłem. Jest miejsce. Naprawdę niedużo teraz zabrakło mu, żeby piłka wylądowała w siatce. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Xavi Simons. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Dobry teraz atak na piłkę. Christoph Baumgartner. Gregoritsch. Memphis Depay. Nic z tego nie będzie. Przechwyt.
Linard. Ma rywala na karku. Baumgartner. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. No i odjechał teraz z piłką. Ale to by było tyle. Naprawdę dobra organizacja gry defensywnej. Teraz Baumgartner. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Co za próba z rzutu wolnego. Bramkarz nie miałby szans sięgnąć piłki, gdyby ta leciała w światło bramki.
To prawda, zabrakło dosłownie centymetrów, żeby było pozamiatane.
Naciskają Holendrzy. Za chwilę może być groźnie. Dogrywa piłkę w pole karne. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Memphis. Blind kontroluje piłkę. Wyłożenie gdzieś tam na 15 metr. Nie ma! Obronił ten strzał. Xavi Simons. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Dwubramkowa przewaga na pewno dałaby im więcej pewności siebie. Oto nadarza się okazja. Będą wykonywać rzut rożny. I już nic z tego rożnego nie będzie. Marcel Sabitzer. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Arnautowicz. Linard. 10 minut do końca tego meczu. Sabitzer. Jeśli nie teraz, to kiedy? Rozpaczliwie potrzebują wyrównania w końcówce. Obrona na miejscu. Blokują to groźne dośrodkowanie. Wyjaśniają sytuację. Memphis Depay z piłką. Zaraz może być groźnie. Obrońcy muszą zareagować. Znakomita interwencja. To mogła być bramka.
Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Do Gakpo! Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi.
No, zobaczmy, tutaj widać wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Mimo nacisków obrony udało się znaleźć miejsce i oddać strzał.
A więc mamy 3-1. Baumgartner. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Laimer. Sabitzer. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Konrad Laimer. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze 2 minuty. Pomarańczowi tracą piłkę. I teraz przy piłce Sabitzer. Ależ go ograł teraz. Jest dośrodkowanie, świetnie. Zapowiadała się dobra akcja, no ale niestety. Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Sztab szkoleniowy może być